Dobry wieczór, dobry wieczór, witam serdecznie, Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Witam z kolejnej miejscówki w Jaśle, oczywiście Chihuahua, Chihuahua, DJ Bobo, kocham DJ Bobo, super. Witam <clears throat> z ośrodka sportowego MOSiR przy ulicy Sikorskiego w Jaśle, oczywiście z parku linowego przy ulicy Sikorskiego MOSiR, Gądki w Jaśle, gdzie rozpoczęło się Grill Party 2025, inaczej pożegnanie lata 2025 w Jaśle. Już za moment o godzinie 19 wystąpi Mr. Góral. Będzie zabawa taneczna, jest grill, proszę Państwa, zimne, lane piwo z grubcia. Ludzi trochę jest, jak widać, miejmy nadzieję, że przyjdzie coraz więcej, coraz więcej, bo się naprawdę dużo dzieje. Dużo imprez w ten weekend w Jaśle, pogoda dopisuje, proszę Państwa. Także pogoda dzisiaj normalnie jak w maju, a więc za chwileczkę pokażę stoiska. No i jeszcze będę musiał wstąpić na Kwiatową, tam jeszcze topiane partę zrobić i znowu wieczorem widzimy się tutaj na potańcówce, też będzie relacja, tylko najpierw czekamy na otwarcie kolejne, czyli jako pierwszy wystąpi Mr. Góral. Czekamy <clears throat> na Mistera Górala, proszę Państwa. No i oczywiście tam mamy lane piwo, pełno ludzi. Z tamtej strony będzie ładnie oświetlone, tak jak na potańcówce, prawie na rynku. Tutaj, tam na scenie, proszę Państwa, wystąpi Mr. Góral. No i później będzie potańcówka. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Czekamy na Mr. Góral. Na Grill Party 2025 w Parku Linowym. MOSiR przy ulicy Sikorskiego, Gądki w Jaśle, również dodatkowe atrakcje, stoiska handlowe, zabawki różnego rodzaju dla najmłodszych. No i zimne lody, proszę Państwa, z tamtej strony, proszę Państwa, czekamy na Mistera Górala, bo on za chwileczkę wejdzie na scenę, prawie godzina 19. No i impreza trwa, bo jest impreza od godziny 17. Ale po koncercie Mr. Góral będzie potańcówka, także również pokażemy, jak się ludzie dobrze bawią, jak się Jasło dobrze bawi, bo w Jaśle idzie wszystko jak po maśle. Grill Party!
Troszeczkę. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Witamy, Mister Góral w Jaśle.
Witajcie, kochani, witamy piyknie.
Dzisiaj na scenie, na pożegnanie lata, na Grill Party, oto on, Mister Góral.
Będzie się działo, zapraszamy piyknie, hej.
I zawsze na wszystkich festynach.
O, hej.
Hopa! La, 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 laj, la, la, laj, la, laj. Rŏz, dwa, trzy. Laj, la, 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 laj, hopa! Dwa, rŏz, dwa, trzy i... Raz u pewnego swojej dziewczynie ôświadczyć chciałem się, byłem, byłem, byłem zbyt... Zastanawiałem się, no i razem bukiet tych kwiatów, tak pomyślałem, i do niej udam się do góry. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. No jeszcze raz, wszyscy razem. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Hopa, no i piyknie, hej! Dobra, kochani, już za chwilę. My razem do końca życia będziemy kochać się. Jesteś, jesteś mym szczęściem, moją miłością. O tobie tylko śnię, do góry przynoszę tych róż. W wyjątku. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Hopa! Witamy, witamy.
Grill Party Pana Całego 2025 w Jaśle.
Wszyscy razem.
Na scenie Mister Góral rozbawia Jasło mega przebojami godnymi polecenia w waszych miastach, całej Polski.
No jeszcze raz bez wyjątku.
Karnawał, imprezy, Andrzejki, festyny,
siedem czerwonych róż.
Mister Góral.
Powiedz, czy będziesz
Na zakończenie lata 2025 Grill Party w Parku Linowym MOSiR Sikorskiego, Gądki w Jaśle.
Prawa ręka do góry jeszcze raz. Pomachajcie tutaj pięknie.
Ludzi trochę jest, ale tak się bawi Jasło.
Jest pięknie. La, la, hej! No jeszcze raz bez wyjątku. Hopa! Rŏz, dwa, rŏz, dwa, trzy i laj, la, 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 laj, hej! Szykujemy! Hej, hej!
Na scenie Mister Góral i za chwileczkę potańcówka, także za chwileczkę będziemy nagrywać potańcówkę i fotografia i relacja dzisiejszego Grill Party na zakończenie lata 2025 w Parku Linowym MOSiR przy ulicy Sikorskiego, Gądki w Jaśle, na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Impreza się dopiero rozkręca. Piękna miejscówka, super impreza. Do zobaczenia. Lecimy!
Śliwowicę wypijemy, na śliwowicę.